Cześć Wam, z tej strony Moskit. Witajcie w moich pierwszych wrażeniach z Wiedźmina drugiego. Spędziłem aktualnie w tej jakże oczekiwanej w naszym kraju, przy okazji także na świecie, spędziłem w tej grze kilka już pierwszych godzin. Na razie znajduję się w pierwszym akcie, czyli praktycznie no nie widziałem czegoś, czego już inni nie widzieli. No, zresztą niektórzy to już pewno znają życie, nawet przeszli tego, przeszli tego Wiedźmina już tuż po premierze, ale to już inna kwestia. Chciałem po prostu z wami się podzielić tego, jak ja w tym momencie odbieram tą grę, jak wy byście mogli odbierać ją. No i już na wstępie od razu powiem, że pędźcie i kupujcie tą grę, ale to już chyba sami wiecie. Ehm, co mnie w ogóle pozytywnie zaskoczyło, to jest to, że jak do tej pory otrzymałem to, czego się spodziewałem po prostu. E, nie czuję się w żaden sposób rozczarowany, no może jedną rzeczą, ale to już później. E, jestem naprawdę zauroczony tym, jak został, został oddany ponownie, bo w pierwszej części było to fajnie zrobione, teraz jeszcze lepiej. Jak został właśnie oddany klimat sagi wiedźmińskiej, ogólnie klimat Wiedźminów, tego całego świata, e, który został wykreowany przez, Sap- przez Sapkowskiego. E, może, mogę też powiedzieć, że jest to także udana kontynuacja właśnie jedynki, e, ponieważ nawiązuje, wiadomo, fabułą, jest to oczywiste, że nawiązuje, ale tak fajnie niektóre rzeczy się przemykają z książek, z tego, co zrobiliśmy na przykład w grze w pierwszej części. Zostało to naprawdę fajnie uwzględnione. Wydaje mi się, że o wiele lepiej, o wiele lepiej niż to zrobiło BioWare w swoim Mass Effectie, w drugiej, drugiej części oczywiście Mass Effectu, w której te smaczki nie były już tak, tak fajnie nakreślone. Fajnie też bardzo, na bardzo wysokim poziomie stoi także oprawa graficzna i dosłownie chylę pokłony, kajam się na, przed C D Projekt Red, naprawdę fajny silnik zrobili, który pozwoli, pozwala wykreować naprawdę piękne lokacje, piękne postacie i pewną piękną kobietę. I przy okazji efekty także są fajne. Przy okazji silnik ten, jego możliwości nie zażynają aż tak komputerów, te najnowszej generacji, najnowszy sprzęt oczywiście bardzo fajnie, bardzo fajnie to wszystko uciągną. Oprócz oczywiście pewnej jednej e, opcji, ten Uber samplowaniu, ale pomijmy tą kwestię, bo to jest akurat takie rozmazanie ekranu, więc one zbytnio się nie liczy, nie jest jakimś takim super detalem, ale sama grafika jest naprawdę fajnie stoi, silnik jest w miarę zoptymalizowany, nic dodać, nic ująć. Na takim samym poziomie, jeżeli nawet nie wyższym, stoi udźwiękowienie i podłożone <coughs> wybaczcie, i głosy podłożone. Naprawdę poziom teatralny, jeżeli tak to można nazwać, tego wszystkiego jest naprawdę na wysokim poziomie. Głosy, jak na razie nie znalazłem takiego głosu, który by do kogoś nie pasował. Wiem, że już czytałem gdzieś, że takie głosy są, ale są one naprawdę nieliczne i one się także nie liczą, więc można je spokojnie pominąć, pominąć. Nawet nie, nawet nie można ich nazwać drobną, drobną skazą. Um, I właśnie, jeżeli głosy, to także i postacie, tak? Zostały te sylwetki postaci tych bohaterów pierwszo- i drugoplanowych fajnie na razie nakreślone. Oczywiście mówię, wypowiadam się na podstawie pierwszych godzin, to później może się zmienić, no ale wierzę, że gra będzie trzymała w miarę sta- stały poziom, nic się w tej kwestii w miarę nie zmieni. Podobnie było w pierwszej części, która także trzymała stały i całkiem wysoki poziom, choć nie posiadała na przykład tak fajnie udanego, powiedzmy, że udanego systemu walki. Został oczywiście, stał się bardziej zręcznościowy, nie jest to po prostu klikanie w sekwencję, żeby tylko wtrafić, tylko trzeba w miarę, w miarę, nawet bardzo aktywnie i taktycznie podchodzić do tej walki. Można powiedzieć, że jest to coś takiego jak God of War, wiadomo, inne slashery bazujące na tej serii nie tylko, ale także takie taktyczne podejście, że trzeba naprawdę, że gramy już na normalnym poziomie, na normalnym poziomie trudności, przynajmniej ja tak na razie robię, to naprawdę no, nie jest łatwo. E, trzeba naprawdę zastawiać pułapki, stosować znaki, e, stosować też petardy, no po prostu trzeba chwytać się wszystkiego, co pozwoli nam przeżyć i pokonać daną, daną, przejść daną misję i pokonać danego potwora, bądź jakieś stado potworów. E, niestety tak na dobrą sprawę w tej walce nie wszystko działa tak, jak powinno. Mam na myśli to, że no, ciosy nie zawsze siadają w tym momencie, jak powinny, bądź nie są zawsze wykrywane, nie wiadomo czemu. Tak samo, tak samo z blokami. No bloki też nie zawsze działają. Oczywiście u wrogów, oponentów zawsze blok działa prawidłowo i ciężko ich trafić, nawet na normalnym poziomie trudności, co jest troszeczkę dziwne i naprawdę czasami nie jest łatwo. Może to jest tylko na razie moje takie pobieżne stwierdzenie, ponieważ długo jeszcze nie grałem i może w miarę grania i w miarę awansowania mojej postaci to się zmieni i będę mógł em, bardziej skutecznie walczyć. Zobaczymy. Na minus rzekłbym, że można zaliczyć także tą jakby tą całą aferę, tą niemiłą aferę z premierą, z edycjami kolekcjonerskimi, z tym, że dopiero, nie wiem, niedawno, dzisiaj wróciłem do domu, wczoraj niestety jeszcze nie mogłem, dopiero dzisiaj siadłem wieczorem i mogłem zainstalować D L C. I to po tym, jak wyczytałem na forum czy Facebooku C D Projektu, że żeby zainstalować w ogóle to D L C, musimy uruchomić grę z uprawnieniami, z uprawnieniami administratora i gdybym tego nie zrobił, gdybym tego nie przeczytał, to bym tego po prostu nie wiedział. Dziwne, no. Powiedzmy, że gra nadal wymaga kilku szlifów technicznych, ale spokojnie jak na, na chwilę aktualną można grę, w grę grać, przejść ją w miarę bez większych problemów. Dobrze, i została nam w sumie jeszcze ostatnia kwestia, która wiąże się także z walką i z tymi problemami technicznymi, czyli sterowaniem. No sterowanie, interfejs graficzny, znaczy interfejs w ogóle jako taki, powiedzmy, że jest lepiej dopracowany, bardziej dopracowany i lepiej ułożony niż w poprzedniczce, ale brakuje mu tego czegoś, żeby był maksymalnie wygodny. Niestety w jedynce był on strasznie niewygodny, w dwójce jest on po prostu ujdzie, powiedzmy tak. Na padzie się na nim dosyć ciężko, się nim dosyć ciężko porusza, na myszce i klawiaturze jest już w miarę luzik, nie ma takich problemów, e, ale też nie jest różowo. Najlepsze jest w tym, jak gramy na padzie, który jest bardzo wygodny, jeżeli gra się w nim w locie, czyli chodzimy Geraltem, szlachtamy, szlachtujemy, <laughs> nie szlachtamy, szlachtujemy potwory, e, rozmawiamy i tym podobne rzeczy robimy. To jest wszystko fajnie, piękne. Niestety, gdy już wchodzimy do tego menu, menu interfejsu, ekwipunku, to się dzieją czasami dziwne rzeczy, nie jest zawsze to wygodne, a jak już w ogóle wchodzimy do naszej, do naszego menu postaci i chcemy wejść w atrybuty, w którym znajdują się tak ważne informacje na temat na przykład potworów, jak z nimi walczyć i jak je pokonać, to w ogóle pad, nie wiem, gra zaczyna szaleć, menu przeskakują momentalnie, nie da nic się wyłapać. Nie wiem, od czego to zależy, czy to jest wina krzyżaka w padzie od Xboxa, czy jest to może wina samej gry. Z tego, co słyszałem i co rozmawiałem z znajomym, to prawdopodobnie jest to wina samej gry, ponieważ on już próbował na dwóch padach, dwóch różnych padach i u niego niestety nic to nie pomogło. Wydaje mi się, że tu trzeba, musimy poczekać na stosowne łatki, które pozwolą nam na w miarę swobodne sterowanie, sterowanie, ruszanie się po menu. I w sumie to byłoby wszystko, jeżeli chodzi o moje takie pierwsze wrażenia, pierwsze myśli, pierwsze wrażenia, które mnie w tym momencie naszły. E, jeszcze tylko powiem, że jeżeli zastanawiacie się nad kupnem Wiedźmina, to w ogóle nie wiem, nad czym wy się zastanawiacie. Gra w tym momencie, no jak już wspomniałem wcześniej, w moim wcześniejszym filmiku z Wiedźmina, można ją dostać za osiemdziesiąt złotych i jest to cena adekwatna za to, jeżeli możemy spędzić kilkadziesiąt co najmniej godzin na jednej grze, polskiej grze dodajmy. Wiem, że to jest dosyć mocno patriotyczne, ale ja czuję taki dosyć duży hype na tą grę. Choć w tym momencie, jak już ją kupiłem, pograłem, to już jest trochę, troszeczkę mniejszy, już nie mam takiego ciśnienia, żeby w nią zagrać. Wiem, że gra jest dobra i wiem, że przez najbliższy rok będę miał w co grać. Tak było w przypadku jedynki, którą przechodziłem, o Boże, nawet nie pytajcie. Naprawdę sporo. Miałem, mam już tą grę od paru lat, a w sumie dopiero teraz ją przeszedłem. <laughs> Ukończyłem summa summarum ją dopiero teraz. Ostatecznie, tak definitywnie, więc wiadomo, z C R P G-ami jak się nie ma czasu, czasami potem jest czas, nie ma ochoty, różnie bywa, ale tu naprawdę wiemy, że chyba ochota zawsze będzie, bo gra jest naprawdę fajna. I tyle. Jeszcze zanim zakończę ten filmik, zanim skończymy z wrażeniami, mam do was jedną sprawę. Powiedzcie mi, jak do jasnej cholery uporządkować te zakładki na moim profilu, na moim kanale na YouTubie, ponieważ próbowałem stworzyć coś takiego, te zakładki odtwarzania na kanale, żeby móc stworzyć rozgrywka dwa zero, wrażenia, wideo recenzje i tym podobne. Niestety na chwilę aktualną działa mi z tego wszystkiego tylko Minecraft.
Jeżeli się nie mylę, rozgrywka i inne zakładki nie działają. Nie wiem, jak to naprawić. W moim, moich ustawieniach na YouTubie wszystko niby jest ok, zaś na samym kanale nic, pusto. Nie wiem, jeżeli wiecie, jak mi pomóc, to napiszcie mi to w komentarzach. A, a tymczasem się trzymajcie cieplutko. Ja nazywam się Michał Rogowski, vel Moskit i zachęcam was do kupna Wiedźmina. Trzymajcie się, pa!